No elo elo. A dzisiaj, tak jak i mówiłam, pobawimy się w odpowiadanie na pytanka. No więc nie przedłużając, zaczynamy i pierwszy komentarz jest od Celia R B X Official. Pierwsze pytanie. Nie, nie słucham K-popu. Drugie. Pozdrawiam. Trzecie. Chyba ten, co mam aktualnie i ten, co miałam ostatnio. Czwarte. Tak, może być. Piąte. Niestety nie. Kolejne pytania są od Zuzi R B X Official, a więc. Pierwsze. Tak, mam rodzeństwo. Drugie. Nie mam zwierzątka. Trzecie. Jak byłam mała, to może i tak, ale teraz się nie zajmuję kostką Rubika. Czwarte. Kiedyś mój tata coś montował na takiej jednej aplikacji i ja też chciałam, więc spróbowałam. Spodobało mi się i stwierdziłam, czemu by nie zrobić kanału na YouTubie. Piąte. Pozdrawiam. Pytania od Charlotte R B X Official to ulubiony kolor. Mój ulubiony kolor to fioletowy. Pieski czy kotki? Ha, chyba kotki. Czy lubię swoich widzów? No oczywiście, że tak, moje myszeczki arbuzowe. Jak miałam się nazywać? W prawdziwym życiu? Milena. I jasne, dodam cię na Roblox. Następne pytania są od Misi Kwiatuszek. Numer jeden. Lubię każdego widza tak samo. Numer dwa. Na dworze mam niebieskie, a w domu mam zielone. Numer trzy. Chyba muzyka, informatyka i angielski. Numer cztery. Chyba nie mam, ale jak już to Santia i Eliza z Teens. Numer pięć. Przetrwaj dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i Steal a Brainrot. No i to będzie na tyle w tym filmiku. Czekajcie na część drugą. Bye!